Do godziny 12:00 Telewizja Polska w likwidacji miała dać odpowiedź, kto poprowadzi 12 maja debatę prezydencką i czy będzie to Dorota Wysocka-Schnepf. W opublikowanym wczoraj prezydenckim zerze pokazałem kłótnie komitetów wyborczych, które protestowały przeciwko takiej właśnie decyzji. W momencie, gdy nagrywam ten program, jest godzina 14:40 i żadnej informacji z TVP nie ma, co oznacza, że już TVP złamało wczorajsze ustalenia. Natomiast nie będę czekał w nieskończoność, bo przecież całkiem możliwe, że odpowiedź z TVP w ogóle nie nadejdzie, że ktoś tam gra na przeczekanie, więc bez względu na to, czy pani Schnepf poprowadzi tę debatę, czy jej nie poprowadzi, warto się zastanowić, dlaczego jej osoba w ogóle wzbudza aż takie kontrowersje i z czego wyniknęła cała awantura. Ktoś złośliwy mógłby uznać, że sztaby wyborcze po prostu boją się tak wybitnej dziennikarki jak pani Dorota Wysocka-Schnepf. Jest to oczywiście piramidalna bzdura. Nie można się bać tak, powiem to, tępej propagandystki. Jeśli zajrzymy w dzisiejsze media społecznościowe i w aktywność pani Doroty, no to się okaże, że podała dzisiaj dalej tweeta, w którym Karol Nawrocki, Marek Jakubiak, no i ja zostaliśmy <laughs> nazwani pisowskimi pacynkami i klaunami. No, są kraje w Europie, gdzie media publiczne funkcjonują inaczej niż u nas, na przykład Anglia i BBC, i w tych krajach za podanie dalej takiego tweeta dziennikarz po prostu od razu wyleciałby z roboty. Natomiast u nas standardy zostały już lata temu tak zaniżone, że nawet nie robi to na nikim specjalnego wrażenia i pani Dorota Wysocka-Schnepf jest rozważana jako być może najlepszy przedstawiciel telewizji publicznej do poprowadzenia najważniejszej w roku debaty.
A to, proszę państwa, nazywa się propaganda.
Nie wykluczam też, że pani Dorota podała dalej tego tweeta, ponieważ już wie, że została odsunięta i jest po prostu rozgoryczona, ale też nie wykluczam tego, że jest po prostu wyjątkowo głupia. W każdym razie powinna zadać sobie pytanie, spojrzeć w lustro i zadać sobie pytanie, z jakiego powodu 80% sztabów wyborczych, które były podczas tej narady, głosowało przeciw jej udziałowi w debacie. Prześledźmy karierę pani Doroty, żeby spróbować to zrozumieć. Pani Doroty z domu Wysockiej, a po mężu Schnepf. W historię Schnepfów nie będę się za bardzo zagłębiał, bo ktoś mógłby powiedzieć, że uprawiam tu prawdziwą obławę augustowską, no ale Pani Dorota za grzechy swojego teścia w żaden sposób nie odpowiada, więc nie będę tego w ogóle poruszał. No to dlaczego politycy 12 maja nie chcą być w tym samym studiu, co pani Schnepf? Być może dlatego, że to jest dla nich ważny dzień i chcieliby mieć pewien komfort psychiczny. Mają walczyć ze swoimi przeciwnikami politycznymi, a nie z całym otoczeniem. Osobiście uważam, że każdy z kandydatów na prezydenta jest inteligentniejszy od pani Schnepf, więc każdy by sobie z nią poradził. Natomiast przedstawiciele komitetów wyborczych, szefowie komitetów wyborczych, ich zadaniem jest to, aby swojemu szefowi zapewnić maksymalny komfort, więc o ten komfort walczą, bez względu na to, czy ich szef by sobie z panią Schnepf poradził, czy nie. Być może istnieje też obawa, że mogłaby przeszkadzać niektórym kandydatom na prezydenta w dość niestandardowy sposób.
Panie pośle,
Na Białorusi. Czyli sowieckie firmy też również miały brać udział? Aha.
To się naprawdę wydarzyło. Ona puściła alarm z telefonu, żeby zagłuszyć typa, z którym rozmawiała. No tak, i czy ktoś da sobie rękę uciąć, że nie zrobiłaby tego podczas debaty? Ja swojej ręki nie zaryzykuję. Nie wiem jak wy, ale ja nie. Po drugie, chodzi o zasady. Albo robimy normalną debatę, albo bawimy się dalej w telewizyjną szczunię i udajemy, że ten ściek to czysta woda.
a to, proszę państwa, nazywa się propaganda.
Kandydaci na prezydenta mogą nie chcieć dodawać pani Wysockiej-Schnepf splendoru i udawać, że widzą w niej dziennikarkę, a nie hejterkę. Przywróćmy powagę sytuacji, przywróćmy powagę mediów publicznych chociaż na te 3 godziny podczas debaty prezydenckiej. Mnie bawiłby ten moment, gdy pani Schnepf musiałaby przez zaciśnięte szczęki zadawać mi pytanie i ukrywać swoją nienawiść do mnie, ale nie każdy musi z kandydatów mieć takie podejście. Poza tym poprzednia debata prowadzona przez panią Schnepf pokazała, że nawet debatę da się zepsuć. Nawet debatę, bo przecież rola dziennikarza podczas debaty zazwyczaj jest dość marginalna. Ale tutaj zobaczmy, jak pani Wysocka-Schnepf kłóci się z Beatą Szydło.
Komitety nie zgodziły się, byśmy mogły z Dorotą dopytywać czy drążyć tematy, a szkoda, nie uważasz, Dorota?
Wielka szkoda. Muszę też się jeszcze odezwać.
Przewodniczący już riposty wszystkie wykorzysta.
Tak. W tej chwili media publiczne są odbudowywane ze zgliszcz, które pozostawił po sobie Jacek Kurski i musimy to odnotować jednak.
Przepraszam, pani redaktor, chyba tego nie ustalaliśmy. No proszę nas traktować...
Ale my też prosiłyśmy o to, żeby nie kłamać.
Nie, szanowni państwo, proszę nas traktować tak samo, bo zacznę, bo nie uwierzę pani, że są odbudowywane ze zgliszcz.
To była uwaga pod naszym adresem i nie pozwolimy na to, aby pozostała bez odpowiedzi. Media publiczne są w tej chwili odbudowywane.
Pomijam milczeniem tą wypowiedź pani redaktora. Myślę, że była nie na miejscu, tak między nami mówiąc.
Ja przypomnę, pani premier już wykorzystała obie przysługujące riposty Posty zgodnie z zasadami ustalonymi przez państwa podczas spotkania sztabów z przedstawicielami telewizji.
Teraz pytanie, my musimy tutaj.
Ale jeszcze lepsze są pytania zadawane przez ten egzotyczny duet, bo była tam jeszcze Justyna Dobrosz-Oracz. Sami popatrzmy na to pytanie z tezą.
Wobec ryzyka agresji ze strony Rosji 21 państw przystąpiło do Europejskiej Inicjatywy Tarczy Powietrznej. Ma ona chronić niebo nad Europą na wzór izraelskiej żelaznej kopuły. Rząd PiS odmówił wcześniej udziału w tym programie. Przystąpiły do niego dopiero obecne władze kraju. I pytanie, czy unijna tarcza przeciwrakietowa zwiększy bezpieczeństwo Polski i Europy?
Słuchajcie się, rząd PiS odmówił wcześniej udziału w tym programie. Przystąpiły do niego dopiero obecne władze. I pytanie, czy unijna tarcza przeciwrakietowa zwiększy bezpieczeństwo Polski i Europy, czy nie?
A to, proszę państwa, nazywa się propaganda.
Albo to drugie pytanie, znowu z tezą, sami posłuchajcie.
Wejście Polski do Unii Europejskiej było szerokim politycznym konsensusem. Traktat akcesyjny podpisał premier Leszek Miller, traktat z Lizbony prezydent Lech Kaczyński, a dziś politycy często krytykują unijne regulacje. Wielu nie chce na przykład czystego transportu albo drwi, jak słyszeliśmy nawet w tej debacie, z ekonakrętek czy energooszczędnych żarówek. A pakt migracyjny kwestionują prawie wszyscy. Niektórzy chcieliby od Unii tylko brać i niewiele dawać od siebie. My więc nie zapytamy dzisiaj, co Unia może zrobić dla Polski, tylko zapytamy, co Polska może zrobić dla Unii.
Oczywiście są to pytania tak zwane rachoniowe, bo one zostały zapoczątkowane za poprzedniej władzy. Genialne tutaj jest pytanie zadane przez Michała Rachonia, które trwało dłużej niż czas odpowiedzi na to pytanie przeznaczony kandydatom. Pytanie w skrócie, bo da się je z tej minuty skrócić do minimum. Brzmi tak, czy wolisz być zdrajcą, czy bohaterem? Czy chcesz być tak zajebisty jak PiS, czy tak beznadziejny jak PO? No, wybór jest chyba oczywisty.
Powtórzmy pytanie. W kwestii obrony Rzeczpospolitej politycy prezentują dwa przeciwstawne pomysły. Jeden realizowany był w czasie rządów koalicji Platformy Obywatelskiej PSL. Zakładał w wypadku ataku ze wschodu opóźnienie operacji zaczepnych wroga, oparcie obrony Polski o rubież strategiczną na linii Wisły i ewentualne późniejsze odzyskiwanie okupowanego terytorium z pomocą sojuszników. W czasie tworzenia tych planów ograniczona została liczebność armii. Ciekaw jestem, jak wspomniałem, czy państwo wiedzą, ile dokładnie takich jednostek Armii Polskiej wówczas zlikwidowano. Koncepcja przeciwna, realizowana dzisiaj przez rządzących, zakłada obronę całego terytorium Polski, zbudowanie 300-tysięcznego wojska polskiego uzbrojonego w najnowocześniejszy sprzęt, w tym między innymi 500 zestawów artylerii rakietowej HIMARS, czołgi Abrams oraz śmigłowce Apache. Którą z koncepcji obrony Rzeczpospolitej widzą państwo jako swoją, jako bliższą państwa idei politycznej w zbliżającej się kadencji Sejmu?
Ale wróćmy do egzotycznego duetu, bo samo zakończenie tamtej debaty było po prostu wyśmienite.
Sami popatrzcie na te dwie przekupy z bazaru, które na moment chcą być światowe i udają, że robią coś spontanicznie, a na kilometr pachnie to ustawką z Borysem Budką z PO i nagle wszyscy zaczynają się mówić po angielsku, a potem się kłócić o to, czy wypada mówić po angielsku. Była to debata wybitna.
Brukselska polityka rozgrywa się w kuluarach.
To prawda, tyle że tam królują języki obce, zwłaszcza angielski.
At the end of this debate, you can say your goodbye message in English.
We give you a chance to impress your voters. Anybody?
Yes, of course. We would like to ask you for votes. Of course, European Union is our common responsibility. So please vote, please go to these elections. They are very, very important, and we can win as we did in October, as we did.
To by miało być tylko krótkie pożegnanie, no ale rozumiem, że całe przesłanie żołnia jest
Każdy z Państwa
Czy dużo będzie tych popisów w języku angielskim, czy jesteśmy w Polsce?
bardzo ważne. Przetłumaczmy i Jesteśmy w Polsce, ale nie wiem, czy pan wie, w Brukseli są dwa języki obowiązujące, język angielski i
w Unii Europejskiej?
A polski
francuski. Jak
Już
można olać.
dostanie się pan do parlamentu, to będzie musiał pan mieć na to wpływ, dyskutując w kuluarach.
Pani redaktor, ja muszę powiedzieć,
Ale wystarczy tylko powiedzieć goodbye.
więc ja też się zgłoszę, jeżeli państwo pozwolicie.
To chodziło tylko o zwykłe goodbye.
Nie, szanowni państwo, ja tylko muszę sprostować, bo pani redaktor mówiła, że są dwa języki obowiązujące.
Tak.
Wszystkie języki narodowe mają takie same prawa.
Moja rada. Pani Schnepf, ona może funkcjonować sobie w mediach, nie wiem czy w publicznych, ale niech sobie funkcjonuje w mediach, natomiast niech skupi się na takich rozmowach jak ta z hejterem Arkadiuszem Szczurkiem. Zobaczcie sami.
Ale ponieważ oni nas tam nie dopuszczą i będą nas zabierali nam te megafony, więc trzeba coś zrobić, żeby nam nie zabrali, więc wtedy to chyba mój pomysł, że tam coś się ten, i tam jest taki
Kandelabr? Tak.
kandelabr przed tą zachętą i mówi, a to wejdziemy tam na ten kandelabr, zanim oni się zorientują, to już my tam będziemy na tym kandelabrze, no i wtedy będziemy mogli tam do tego Kaczyńskiego mówić, co o nim uważamy i o tym, co on tam w ogóle wyprawia, nie? No i rzeczywiście drugi pan był na drzewie, tak.
Ale drugi pan był na drzewie.
Już nie pamiętam, dlaczego on właśnie z nami, czy on nie wszedł, czy nie zdążył, no mniejsza o to, w każdym razie policja miała tam strasznie dużo problemów, żeby go tam zdjąć, bo on tam biegał, oni tam ci terroryści rozchodzili.
Przechodził z gałęzi na gałąź, ten policjant za nim nie nadążał.
Tak, na gałęź, tak, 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 to było dość zabawne.
Aż mi było tych policjantów szkoda, proszę pana.
Oni tam szturmowali, tak, tak. Stawaliśmy przy granicy zgromadzenia Kaczyńskiego i wtedy my używaliśmy na przykład tylko takich ręcznych megafonów, to wtedy policja nie znała tego przepisu.
A państwo też mieli zgłoszone zgromadzenie.
A my mieliśmy tak, a my mieliśmy też zgłoszone zgromadzenie, dokładnie.
No.
Dokładnie, dokładnie gorszy sort, dokładnie byliśmy gorszym sortem
Gorszy sort, panie Arkadiuszu. Czyli jeżeli PiS mówi, Że torturowani są w ten sposób dzisiaj, to znaczy, że oni torturowali, oni te tortury zaczęli, wprowadzili ten system tortur, tak?
Tak. Za ich czasów. Tak. Tak, to można powiedzieć, że oni wprowadzili system tortur.
Albo na opowieściach Macieja Maleńczuka o tym, jak można po grzydylu wódki wziętym w bramie lać kogoś po mordzie.
Zostałeś skazany prawomocnym wyrokiem za pobicie działacza pro-life. Coś ty mu zrobił?
No dostał w mordę, tak? Jakbym wiedział, że to tyle będzie trwało, to bym mu mocniej przyłożył słowo daję.
Ile to? Byś mu mocniej?
Przyłożyłbym mu mocniej, <laughs> bo to był tylko taki cios odczepny. Opowiem tą historię.
Ale naprawdę go uderzyłeś?
Tak, opowiem tą historię.
Albo na wywiadach z wdową po człowieku, który popełnił samobójstwo.
Pani mąż poświęcił dla nas wszystkich, dla Polaków, no, to, co miał najważniejszego w swoim życiu, czyli właśnie swoje życie.
Tak, on to napisał, dokładnie opisał w swoim liście, opisał, jakie były motywy jego działania, jakie były przemyślenia.
Natomiast trzeba też pochwalić panią Dorotę Wysocką-Schnepf, bo nawet ona potrafiła pochwalić rząd Prawa i Sprawiedliwości, mianowicie za to, że, uwaga, nie mordował księży. O dziwo, rząd PiSu nie mordował księży. Może nie zdążył.
W czasach PiSu, które, no umówmy się, no nie było takich kasusów jak ksiądz Popiełuszko i tak dalej, bo
Na pewno nie było.
możemy wiele złego powiedzieć, ale rzeczywiście do takich sytuacji nie dochodziło, więc było o tyle łatwiej, przyjemniej, bezpieczniej.
Można by też wspomnieć, że pani Schnepf dostała nagrodę pod tytułem Hiena Roku za materiał o ojcu Tadeuszu Rydzyku. Ja się z decyzją jury absolutnie nie zgadzam. Uważam, że pani Dorota Wysocka-Schnepf nie powinna dostać nagrody Hiena Roku za ten materiał, tylko za materiał o Sławomirze Mentzenie.
Nie wiemy, czy Sławomir Mentzen mówi, co myśli, ale wiemy, że konsekwentnie hołduje swojej własnej zasadzie.
To nie ma do końca znaczenia w polityce, czy się mówi dyrdymały, czy rzeczy rozsądne, wręcz szkodzi mówienie rzeczy rozsądnych.
W świecie Sławomira Mentzena wszystko jest więc proste i klarowne.
Staram się podejmować tylko prostych rzeczy, bo skomplikowanych naprawdę nie potrafię.
Kandydat na prezydenta mówi tu co prawda o gotowaniu, ale złośliwi twierdzą, że nie tylko.
To już czas, razem Polska będzie nasz.
W świecie Sławomira Mentzena nie przyjmuje się też zaproszeń do wielu mediów, także do TVP, nie tylko do Niebezpiecznych Związków. Także my postanowiliśmy wprosić się do pana Sławomira Mentzena na wiec.
Oczywiście wiem, że oglądają mnie też ludzie, którzy teraz powiedzą, ej, ona w ogóle nie powinna być dziennikarką, mogłaby się zająć czymś innym. To jest moim zdaniem przesada. Mogłaby Mogłaby to połączyć jakoś, mogłaby wrócić do bycia dziennikarką, ale na uchodźstwie. Mogłaby wrócić do tego, że była korespondentką, no, jej mąż jest dyplomatą, pani Dorota wraz ze swoim mężem dyplomatą jeździła po świecie. Co ciekawe, pobierała wtedy dodatek na pokrycie utrzymania członków rodziny. On przysługuje tym dyplomatom, których rodzina musiała porzucić pracę zawodową. Wprawdzie pani Dorota nie porzuciła, tylko zarabiała dalej, ale kto by się przejmował, przecież to są publiczne pieniądze. Więc jak mieli nie brać, skoro można było, znaczy można było, może nie można było, ale no, wciskali, to brali, no i co, nie będziemy się jej przecież teraz dziwić.
Waszyngton, Dorota Wysocka, Wiadomości.
A to, proszę Państwa, nazywa się propaganda.
No ciekaw jestem, czy Telewizja Polska odpowie w końcu, czy nie. Być może to nagranie pozwoli podjąć decyzję, czy Dorota Wysocka-Schnepf powinna prowadzić debatę, czy nie. Czy podczas debaty powinna rozmawiać z tymi, jak to podawała dalej, pajacami, klaunami, czy jednak nie. Ja bym był za tym, żeby robić show, więc tak, pani Doroto, spotkajmy się w studiu TVP 12. Będzie to wprawdzie obrzydliwe, bo pani w ogóle nie powinno być w TVP, a co dopiero w studiu TVP, a co dopiero 12 maja w studiu TVP, to w ogóle nie ma sensu pani obecność tam, ale niech się dzieje. Szanowni dyrektorzy, dawajcie tę decyzję, nie mogę się doczekać. Ja już się nie mogę przestać śmiać na samą myśl, co będzie w tym mailu. Czekam.